Witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj replika Archwick Company z Tajwanu. Jeżeli nie słyszeliście wcześniej nazwy tej firmy, to ja też nie. E, ale robią replikę pistoletu maszynowego lub jak to się teraz popularnie mówi P C C firmy B and T. I to jest A P C dziewięć seria, a to jest dokładnie model A P C dziewięć K S D małe dwa. Bo są też wersje A P C dziewięć K Pro, bez K i Pro i dziewięć S D. Może na kartę S D.
Wersja K P O.
<laughs> No i dobra, w takim kartoniku mamy, ojej, jaka cienka karimata, to by się nikt nie wyspał na tym. E, no i dobra, bardzo fajnie zrobione pudełeczko, ładna taka piankowa wytłoczka. I co tutaj mamy? Naklejki się nam wysypały. E, mamy tłumik, bo to jest właśnie wersja z tłumikiem, e, lub jak się mówi w świecie broni sportowej, modulatorem dźwięku. No i dobra. I mamy tutaj taką replikę pistoletu maszynowego, bądź właśnie P C C. E, no naprawdę kawał żelastwa. Wydaje się to mega solidne, ale to nie wszystko, co dostajemy w komplecie, bo pod taką tekturką dostajemy jeszcze trochę gadżetów. I oczywiście zaczniemy od magazynka. Magazynek gazowy pojemności trzydziestu kulek, przynajmniej w teorii. Czemu w teorii? Również przejdziemy do tego. W komplecie mamy polimerowe przyrządy celownicze na szyny Picatinny, która to jest oczywiście na grzbiecie. I teraz tak, tutaj mamy dwa kluczyki imbusowe, między innymi do regulacji hop-upu i przejściówkę z gwintem, ponieważ tu jest dziwny gwint bodajże jedenaście milimetrów i tu mamy przejściówkę na czternaście milimetrów, ale to musimy najpierw odkręcić tam sporo rzeczy w środku, żeby się dostać do tego. Trochę bez sensu, no ale jak ktoś bardzo by chciał ten tłumik, który mamy tu w komplecie, zmienić na jakiekolwiek inne urządzenie wylotowe, no to troszeczkę będzie się musiał pomęczyć z odkręcaniem podstawy tego tłumika, potem z zmianą gwintu i ewentualnie z wykręceniem całego zespołu lufy. I jeżeli ktoś chciałby się męczyć z tym wykręcaniem zespołu lufy, no to tu ma taki klucz, który ma takie dwa wystają, dwie wystające części, dzyndzle. Trzeba to po prostu włożyć i tym urządzeniem odkręcić. Dość skomplikowane, ale jeżeli już ktoś będzie chciał dojść do tego etapu, to wszystko jest ładnie opisane w instrukcji obsługi. To ja może to odsunę w ogóle, bo już w pudełku chyba nic ciekawego nie mamy. Instrukcja obsługi. I ta instrukcja jest naprawdę fajnie zrobiona. I mamy to do wersji takiej, która ma na końcu Jakby urządzenie, urządzenie wylotowe przystosowane pod tłumiki do M P pięć. I właśnie tą wersję z tłumikiem. Dobra, i zobaczcie, tutaj jest bardzo ładnie wszystko pokazane, opisane na obrazkach, naprawdę. Nawet jak ktoś nie kuma angielskiego, to spokojnie da sobie radę po tych obrazkach dotrzeć do tego, jak tutaj wykręcić zespół lufy, jak zmienić sobie ten gwint. Wszystko jest bardzo fajnie opisane. Jest też opisane, jak zmieniać kapsułę, ponieważ są też dostępne magazynki na C O dwa do tych replik, ale tu akurat mamy wersję na Green Gas. Dobra, przejdźmy sobie do samej repliki, a właściwie jej zmontowania, ponieważ prawdopodobnie chodzi o transport, więc ten tłumik jest osobno i ten tłumik niczym nie jest wytłumiony, bo jest to tłumik w A S G, a lufka wewnętrzna kończy nam się tutaj, więc tak naprawdę przedłuża nam to replikę i właściwie nic nam nie daje, więc ja myślę, że fajnie byłoby sobie albo tą lufę przedłużyć do końca, tylko wtedy pewnie mocno F P S-ów zyskacie, albo tutaj sobie jakieś krążki z pianki, filcu, czegokolwiek po prostu wyciąć. To jest pewnie w drugą stronę, no pewnie, że tak. I ten tłumik uszczelnić, albo chociaż wtedy nam troszkę zmieni i wyciszy ten dźwięk, bo w tej chwili jak tłumik jest pusty, to mam wrażenie, że nawet może go podgłośnić. <laughs> Ale wygląda kozacko. Pewnym minusem moim zdaniem jest to, że nie dorzucili żadnych szyn R I S na te sloty. To jest chyba M-Lock z jakimiś takimi dziwnymi dziurkami, ale one nie mają gwintu, więc to chyba po prostu zwykły M-Lock. E, mamy tutaj te polimerowe przyrządy celownicze, które możemy sobie założyć, e, ale pewnie i tak większość z Was założy kolimator. Chociaż pamiętajcie, że to gazówka, więc tutaj jednak te drgania będą dość solidne, więc raczej te najtańsze kolimatory mogą Wam trochę nie trzymać zera. E, dobra, i co do samej repliki, wykonana jest w większości z metalu. Oczywiście chwyt tutaj mamy z tworzywa sztucznego i jest to chwyt w standardzie A R, ale w standardzie broni bojowej, ostrej, sportowej, jakkolwiek to nazwiecie. Więc da się ten chwyt zmienić, natomiast no, raczej na chwyt albo od gazówki, albo po prostu od prawdziwego karabinka. Natomiast jest bardzo fajny, bardzo ładnie wyprofilowany, dość wąsko, z takimi charakterystycznymi nacięciami i naprawdę świetnie siedzi w łapie. I to jest duży plus gazówek, bo wiecie, w elektryku ten chwyt musi być gruby, bo tam nam ma wejść silnik. Nawet te silniki slim, no jednak one mają jakąś tam swoją szerokość, a w gazówkach to jest puste, więc może być wąskie i tak wąskie, że spokojnie zamykamy sobie tutaj chwyt całą dłonią. To jest jeszcze klapka, którą możemy sobie otworzyć i nosić w środku na przykład komplet kluczy do regulacji hop-upu, do czego zaraz przejdziemy.
No i tak, kolba, którą żeby otworzyć, wciskamy tutaj przycisk i mamy tutaj raz, dwa, trzy położenia tej kolby. Chyba od razu przeciągnąłem na kolejny. Naprawdę tu jest wykonane wszystko bardzo solidnie. Te części są metalowe, a w większości nawet stalowe i aluminiowe, więc to się może trochę Wam poździerać, ta oksyda, ale myślę, że zużycie części tutaj będzie naprawdę, no wcześniej Wam się to znudzi, niż zużyjecie te części. Wykonane jest to wszystko bardzo solidnie, z bardzo dobrych materiałów, zresztą oryginalnie te pistolety maszynowe firmy B and T uchodzą za jedne z najtrwalszych i takich naprawdę, mogę powiedzieć, niezajebanych.
Wypikam.
Wypikasz. To, to już wiecie jakich. Generalnie jest tak, że no, w oryginale B and T to jest broń z takiej naprawdę wyższej półki, robiona w Szwajcarii, ewentualnie czasami chyba w Stanach część rzeczy produkują, no ale jest to naprawdę wysoka półeczka. I ta replika to też jest naprawdę wysoka półeczka i żeby było śmieszniej, ma właściwie wszystkie e, oznaczenia oryginału odwzorowane, łącznie z numerem seryjnym, który w oryginale też jest na korpusie, na zamku. E, I naprawdę odwzorowane to jest super. Robi też solidne wrażenie. Z tego co wiem, to nawet przy rozbieraniu, odkręcaniu to wszystko jest po prostu metalowe, stalowe, aluminiowe na chamskie śruby. E, no i naprawdę robi to robotę. Sam pistolet maszynowy jest bardzo składny i ta kolba też tak naprawdę jest rozsunięta na maksa i spokojnie możemy się składać tutaj. No jest to typowa cekubówka. A z ciekawostek to cena takiej kolby oryginalnie do tego pistoletu to jest parę, parę tysięcy za samą kolbę. No i kolbę możemy sobie złożyć i zatrzymać ją w połowie. Tu mamy ucho do zawieszenia, właściwie uszy, bo one są po obu stronach. Natomiast są dosyć wąskie, więc raczej nie podepniecie sobie tutaj żadnego zawieszenia bezpośrednio. Raczej trzeba będzie sobie zrobić ucho z parakordu, albo nawet można by tu jakieś zrobić wypośrodkowane na tych dwóch zaczepione. I teraz jedna ciekawostka. Zobaczcie, że tutaj tą część mamy zaklejoną taśmą, ponieważ to jest rzecz, która jako pierwsza zejdzie Wam z tego farba. Od tej kolby, od tych metalowych, a właściwie stalowych pasków, tej prowadnicy. No generalnie to Wam będzie po prostu zdzierało farbę, więc dlatego ja to zostawię, bo jednak nie chciałbym szczególnie zostawić śladów. Natomiast w innych miejscach ta powłoka, czy, czy oksyda może nawet, raczej będzie no, nie do zajechania, nie? I teraz tak, lecimy dalej. Mamy tutaj selektor ognia.
I selektor jest taki dość ciekawy, bo widzicie, że tu mamy białe, czyli mamy e, zablokowany spust. I tu mamy pierwszy nastaw, ogień pojedynczy i tutaj ogień ciągły. E, dalej mamy zrzut magazynka z jednej i z drugiej strony, więc większość, a właściwie chyba wszystkie manipulatory są dwustronne i tak samo tu mamy zrzut zamka. Natomiast sam zamek ma takie dwie rozkładane dźwignie po bokach i sobie ten zamek odciągamy. Jeżeli podniesiemy nasz bolt catch, to zamek nam się zatrzyma w tylnym położeniu. Zobaczcie, że zamek się zatrzymał, natomiast ta dźwignia nie jest połączona z zamkiem, co jest bardzo fajne, bo przy blowbacku zamek nam działa, ale ta dźwignia nam się nie rusza, dzięki czemu możemy nawet to złapać w ten sposób i nie dostaniemy tą dźwignią po paluchach. Widzicie? Zamek się blokuje w tylnym położeniu, a dźwigienki sobie zostają. I zrzucamy zamek. Tak więc nawet przy ciasnym chwycie te dźwignie po prostu nie rozwalą Wam paluchów, bo nie ruszają się w czasie strzelania. Dobra, czy mamy tu coś jeszcze do omówienia? Sloty, wszystko omówione. Gniazdo magazynka, takie dosyć grube, poszerzone, ponieważ część tych pistoletów jest albo na magazynki właśnie oryginalne firmy B and T, B and T, to jest firma szwajcarska, więc chyba nie powinno się mówić B and T. Jeżeli ktoś z Was wie, jak nazwę B and T wymawiać po szwajcarsku, to napiszcie w komentarzach. Tylko napiszcie, yy, jak to się nazywa? Tak, żeby napisali tak, jak się czyta, to jest... O Jezu, no nagrywamy już późno, nie? No ale dobra, napiszcie, jak według Was wymawia się B, B and T po szwajcarsku. No i...
Nie, nie wiem, czy to by nie było B und T.
Nie. Dobra, napi- napiszcie, pewnie i tak skorzystacie z Google Translate.
Bo tam jest, bo tam jest niemiecki język.
No i dobra, to jest odpowiednik magazynków tej firmy, ale są też wersje na magazynki od Glocka, czyli takie, że już macie po prostu tanie, popularne magazynki, wszędzie dostępne. I tak jak mówię, mega fajnie to wszystko siedzi. I nawet stopka, zobaczcie, jest mega kawał gumy. W razie jakby Wam to miało wypaść na ziemię, no to te magazynki nie są tanie, więc głupio byłoby sobie go rozwalić. Tak więc macie taką wielką, grubą stopę z gumy. A jeżeli to jest magazynek na C O dwa, to wygląda dokładnie tak samo, tylko po prostu ściągamy tą stopkę i wkręcamy kapsułę z gazem.
E, szczerze mówiąc nie wiem, jak to rozwiązali przy C O dwa, ponieważ tu mamy magazynek na green gas i producent wyraźnie zaleca w instrukcji obsługi, żeby magazynki nabijać tak cztery pięć sekund, żeby nie nabić za dużego ciśnienia z gazem. Co jest trochę dziwne, jakby tyle lat mamy gazówki na rynku, gdzie zrobiono tak, że po prostu ile byśmy nie cisnęli tego gazu, no to właściwie nie możemy dać tego ciśnienia za dużo. A tu producent zaleca jednak cztery pięć sekund max, no i żeby tam nie dobierać tych chyba gazów za mocnych. No cóż, tak podaje producent, więc zapewne tak jest. Ale jednocześnie też są magazynki na C O dwa, który jest dużo mocniejszym gazem. No ale cóż, podobno działa, podobno działa całkiem nieźle. Natomiast minusem tych magazynków jest to, że zobaczcie, że nie możemy sobie tutaj odciągnąć sprężyny i naładować ich kulkami w taki łatwiejszy sposób, tylko niestety trzeba te kulki wciskać od góry szybką ładowarką z takim specjalnym, z taką końcówką na dziewięćdziesiąt stopni i nie dodali tej szybkoładowarki ani tej końcówki w komplecie. Co bym na pewien mały minusik tutaj zgłosił.
No ale przynajmniej wie- jest zastosowanie dla tej końcówki, bo przeważnie tak, bo dziewięćdziesiąt procent osób to pewnie je wyrzuca od razu.
Tak, w końcu, nie? <laughs> Tak, natomiast moim zdaniem, kurde, fajnie by było, jakby zrobili właśnie drugą wersję, tak jak jest w oryginalnym palniaku, że albo na takie magazynki, albo jakby zrobili drugą wersję na magazynki glokowskie, na przykład w standardzie Tokyo Marui. Byłoby genialne, tylko że chyba za tanie magazynki by wtedy były, nie? I, i nie trzeba by kupować z tej firmy, ale kurde, to byłoby genialne na długie magazynki do Glocka, ale jak ktoś nie ma długich, to nawet na tych krótkich można by sobie pobiegać i naprawdę można by zmontować sobie tych magazynków dość sporo. E,
Nie zdziwię się, jak wejdzie jakiś wydruk trzy D na konwersję.
e, wiesz co, nie sądzę, bo to jest grubsze od magazynka do Glocka. Więc cały pic polega na tym, że w oryginale to gniazdo jest inaczej wyprofilowane i tu dokładnie to samo trzeba by zrobić, więc trzeba by cały ten dół wymienić.
Mm, okej. Okej.
E,
Albo ewentualnie konwersja musiałaby być jakby, mm, że mag i do niego dopinasz glokowskie, ale to już by było, ale to już by była rzeźba.
mm, coś tak, i jeszcze, i jeszcze z zaworem na H P A.
Tak.
Wtedy sam bym to kupił.
Trochę rzeźba i trochę pewnie by wyglądało jak ulep.
Ale nie pierwszy byłby to ulep w Airsofcie. E, dobra, co ja miałem wam jeszcze tutaj powiedzieć? E, a, z tymi magazynkami. No i podobno też, e, to ja jeszcze nie miałem okazji niestety przetestować, bo nie mogę znaleźć tej końcówki. Ciężko jest tutaj nabić te trzydzieści kulek. Ta sprężyna jest na tyle twarda, że trzeba też ją trochę nasmarować i, że tak powiem, rozciągnąć, czyli pierwsze nabicia, nie spodziewajcie się, się, że wejdzie wam od razu trzydzieści kulek, więc raczej to im więcej razy będziecie ten magazynek kulkami nabijali, tym pewnie więcej tych kulek będzie wam wchodzić. No i pamiętajcie o tym, że to jest gazówka, czyli mimo, że ta replika ma opinię, że strzela w niskich temperaturach, to jednak nadal gazówki niskie temperatury nie lubią się za bardzo.
Zamraża to wszystko gumkę, pewnie też może syfonować i tak dalej. To jest gazówka. I macie też działający zamek, jest tu kawał tego zamka, więc też pamiętajcie o tym, że takie repliki trzeba co jakiś czas sobie wyczyścić i przesmarować. No na sucho to nie będzie zasuwało dobrze. Także jeżeli wybieracie sobie karabinek gazowy, to miejcie świadomość, że tutaj jest troszeczkę więcej zabawy niż z prostym elektrykiem. Tu troszeczkę zbliżamy się do, do zwykłej broni, którą musimy jednak czyścić, smarować, dbać o nią. Wiadomo, elektryk, banał, wpinacie baterię i w zasadzie wszystko działa. No to tu zabawy jest trochę więcej. A co do więcej zabawy, nabijmy ten magazynek gazem i kulkami i zobaczmy, jak to cudo strzela. Dobra, nie udało nam się <laughs> znaleźć ładowarki z tą końcówką, więc musiałem się męczyć od góry, więc trochę się pomęczyłem. Oszczędzę Wam oglądania tego i zobaczymy, ile kulek udało mi się nabić, a jest to dziewiczy magazynek. No i po drodze sprawdziliśmy, jak się po szwajcarsku wymawia. B und T! Czy jakoś tak. Więc zobaczmy, jak nasze B und T szczylo. Ciekawe, jak będzie szczylo po szwajcarsku. Nie mają pewnie takiego słowa. No i dobra, gazóweczka, więc przeładowujemy pierwszy raz. Mm, tu mamy selektor na safe. Tak, to jest safe. Dobrze. No jest fajny spust, bo jest reset tego spustu i potem dojście do ściany i przełamanie. I znowu reset.
Słychać?
No generalnie, kurde, jak w palniaku. Tylko teraz się pewnie szybko przemrozi. Ło!
Koniec.
Aha, no tak, koniec. O, się ładnie zatrzymało w tylnym położeniu. E, I to jest też fajne, bo widać, czy mamy kulkę tam. W sensie, serio, tak po prostu widać początek lufy, nie? I tu doskonale widać, czy będzie jakaś kulka.
Cimno, nie widać.
Widać. Czekaj. O, poczekaj, a może zrobimy... A może tak. Będzie, myślisz, że tak będzie widać?
O, teraz bardzo widać.
No, elegancko.
Jak wujo blacha zaświeci, to widać komorę.
Dokładnie. O! Panie, to jeszcze się pobawimy, bo generalnie hopka wam nie pokazałem. Pa, i teraz wam pokażę hopka. Ło tu.
O, tu je, tu je taka dziurka.
Ano je.
Pamiętacie, jak mówiłem na początku filmiku, że klucze imbusowe dodają? No to tutaj wkładacie kluczyk i regulujecie hopka. E, mądre.
Wskaźnik laserowy jak pan wykładowca.
Dokładnie. Znaczy zamek w tylnym położeniu. Zrzucamy. Strzał kontrolny. E, no, fajna gazóweczka. E, magazynek wymaga jednak trochę dopracowania. E, w sensie, no, trzeba troszkę tą sprężynę wytrenować, ale strzela naprawdę świetnie. Całość robi mega solidne wrażenie. No i jeżeli chodzi o, powiedzmy, że replikę wyglądem i, i feelingiem i w ogóle spustem zbliżającą się do oryginału, to tutaj zdecydowanie jest to blisko. Myślę, że nawet e, chyba ciężko byłoby zbliżyć się bardziej do oryginału niż e, to, co mamy tutaj B and T. Także jeżeli ktoś chciałby fajną, niebanalną gazóweczkę, e, no to B and T. Tylko zaopatrzcie się w zapas magazynków. O. Dobra, i cały czas wszystko jest na jednym nabiciu gazem, bo to też podobno mało gazożerna replika.
Mimo tego, że jest dużo melas.
No, dobra. I zrzucamy zameczek.
Jest. Teraz już mało gazu.
No, już, już, już czuć, że gazu mniej. Na pojedynczym jednak. No, no nie, to już, już chyba nie wytrzymało. Nie, nie trzymałem tych czterech sekund.
Chyba nie.
Albo już jest przemrożony. No, jest przemrożony po tym auto to. Tryb auto w gazówkach dzieci nigdy nie jest dobrym pomysłem. Jest fajny, ale bardzo niepraktyczny. Swoją drogą ciekawe, jakby sobie radziło na magach na C O dwa. Nie no, ogień pojedynczy zdecydowanie. A nie, jednak nie jadę. No, już teraz czuć, że jest zmrożony.
Także jakby ktoś chciał fajnej, niebanalnej gazówki, no i generalnie stać go na zakup zapasu ma takich magazynków, to B and T od firmy
B and T.
Archwick Company. Nie no, B and T to tylko oznaczenia są. Swoją drogą tak się zastanawiam, ile oni musieli zabulić za te oznaczenia. Kurde, B and T jest tak drogą firmą, że nawet te oznaczenia pewnie kosztowały majątek. No, ale jak ktoś by chciał wejść na troszeczkę wyższy level airsoftu i pobiegać sobie z gazóweczką, to naprawdę fajny sprzęt. Ja tylko czekam, aż ktoś wpadnie na to, jak to fajnie przerobić na H P. Tak, bo jestem biedakiem i gaz jest za drogi. A czy ty chciałbyś biegać w C-Cubie z taką gazóweczką? Napisz nam w komentarzu, a oprócz tego oczywiście zasubskrybuj kanał, kliknij w dzwoneczek, wtedy nie ominą cię żadne nasze nowości. No i napisz nam coś w komentarzu, czy chciałbyś takiego B and T, czy jednak zdecydowanie do C-Cuba wolisz elektryki. A my widzimy się w kolejnych filmach.
Po więcej szczegółów i ceny zapraszamy na naszą stronę internetową, a także wbijajcie do nas na Facebook i Instagram i subskrybujcie nasz kanał, żeby nie ominęły was żadne nowości.